Siemano widzowie, witam was serdecznie w dzisiejszym pierwszym odcinku na moim kanale Natanno Games. Oczywiście od razu co was poproszę na szybko, to zostawcie mi suba i lajka, no zresztą suba, bo jeżeli mi wbijecie, widzowie, jednego suba, to wiecie, co się stanie, mogę robić live'y i możemy w każdą grę pograć, zrobić spotkanie, ale już zabierajmy się do gry. Pierwszy raz gram w taką grę. Dobra. I trzeba dzieciom kraść lody. Aha, co? Dziecko mnie, widzowie, zabiło. Dobra. Dobra, tyle dzieci tu jest. O nie, nie, nie. Asi, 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 alabati, asi. O kurde, szybkie to dziecko. Ej, zbagowało się! Nie! Dobra. Dobra, już wiem, o co chodzi w tym, widzowie. By co? Mam na 10:45 i uciekam. Albo... Dobra, uciekamy, widzowie, uciekamy. Nie, nie, nie. To te? To te. Nie! Kurde. Ciężka ta gra, ale że dzieci są szybsze. Ale nie wiem, czy tu się da wygrać, bo albo tu chodzi, żeby zjeść całego loda, co nie, albo kto najdłużej. Czekajcie, sprawdzę se w tabeli. Aha, dobra. Oj, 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 oj. Hej, promień gol. Aha, to trzeba mieć jakiś czas do przeżycia i jak będę miał najwięcej na całym świecie w tej grze, to możliwe jest to, że ja mogę to, że będę właśnie... Ej, dziecko mnie żadne nie goni. To ja zjem. Ej, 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 to jednak te, to jednak te, to jednak te. Uciekamy, widzowie, uciekamy. Ale dobry ten load. Ojej, oj, oj. Dobra. Zaraz będę miał, widzowie, minutę, nie, jak ja... A, dobra, nie, nie.
Nie, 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 ja nie wyjdę stąd. Nie! No, zbagowałem się! Co to ma być? Zbagowałem się, ej, oszustwo! Dobra, minutę wytrzymałem. Dobra, jakiemu tu dziecku zabrać? Temu bogatemu bogaciorowi nie. Przed takimi uciekałem. Dobra, ukradnę byle komu. Śmiej się. Co? Ej, już poszłem? Co? Ej, sekundę przeżyłem. S. Ja cię. Ale naprawdę, zostawcie suba, a zagramy sobie w jakieś gierki 99 nocy w lesie, które obiecałem właśnie moim widzom. Tylko że ja chcę, żeby z tego się zrobiło wydarzenie na żywo, więc subskrybujcie. A ja już idę ukraść kolejne lody dzieciom. Pyk, uciekamy. Dun, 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 dun. Ławki mnie blokują, proszę. Kurde, goni mnie. Cwany młody. Ale ja się tak... O kurde. No jak on by mógł mnie zabić w powietrzu? Prawda? Dobra. Jak on by mógł mnie... Dobra, ja temu bogacior... Oj, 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 oj. Ej, ale fajna gra nawet. Powiem, że fajna gra. O kurde. Uff, spokojnie, Natan, gonicie. Bogaty dzieciak, on jest szybszy, szybszy. O kurde, on się teleportuje? Widzowie, nie, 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 nie. Dobra, jem, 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 jem. Dobra. Dobra, uciekamy. Ale patrzcie, my zabieramy, one dosłownie po jednej setnej sekundzie. O nie, zabrał mi loda! Gonić go! Co nie? O kurde, o kurde, ej, ja go chyba zgubiłem. Ja go chyba... Nie, on mnie... Bogaty dzieciak mnie goni dalej. Teraz musimy 2 minuty wytrzymać, a i takie wytrzymuję 8 godzin. Tu, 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 tu. A nie poszłam do szkoły. Tu, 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 tu. Ale zaraz jak zginę, ale chyba nie. To jak widzicie, widzowie... O kurde. <laughs> Ale kidusek, ale kidusek. O kurde, czemu on już taki? Czemu on taki duży, a ja taki mały? Help. Dobra, mam minutę na razie, widzowie. Sprawdźmy, na którym miejscu w ta... Oj, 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 raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Szóste miejsce w tabelce, widzowie. Na tym serwie. Uciekamy, uciekamy. Nie, nie, nie.
O, patrzcie, jak on był blisko mnie. A ja się tam zbagowałem. Ja tak to jeszcze 8 kółek mogę. A tak to wy możecie 8 tysięcy subskrypcji mi kiedyś dobić, co nie? Ej, czemu ja słabiej biegnę, co nie? A dziecko mnie dalej goni. <gasps> Ale oszukałem je. Ej, czemu one takie... S. 2 minuty, ale S, ale S, ale S. Napiszcie w komentarzach, widzowie, czy już... Albo nie. Zostawcie lajka, widzowie, jeżeli graliście ukraść loda dziecku. Czy to tak było właśnie? Nie pamiętam, ale zostawcie! No pa, nie mogę iść. Jakby ja bym, widzowie, nie zginął, ale oczywiście nie mogłem iść. Co to jest? Dobra. Zaraz ale mi się laguje ta myszka. Boże. Co ja internetu nie mam? Tak, jestem. Czekajcie. Chłop ma tyle dni? Dobra, ej, ale dlaczego to tyle kitów i uciekamy? Dun, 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 dun. O, jeszcze przed dziewczynką. Kurde. Uciekamy. Przez labirynt. S, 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 S. Uciekamy, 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 uciekamy. Uciekamy. Alaska. Lamine toka, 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 loka. Dobra, idziemy. Dobra. Ej, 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 ej. Czekaj, to mój kolega, co? Dobra, myślałem, że to mój kolega, a zrobiłem właśnie shortsa. Zrobiłem shortsa z moim fejkowym kontem, że możecie tam mnie zapraszać, prawda? Kto nie widział, to zapraszam. I teraz na moim prawdziwym. No i teraz gram na moim koncie prawdziwym. Teraz mojego skina widzicie? To jest prawdziwe konto. Ale jeżeli chcecie, żeby drugi film na moim kanale z Robloxa się pojawił, nie z prawdziwego konta, tylko fejkowego, to możemy zagrać Steal a Brainrot i może uda nam się fajne brainroty znaleźć z moim kolegą, ale dzisiaj jak wbijecie 50 subów, to live'a nie mogę robić, tylko jutro.
No i patrzcie, zbagowałem się i jak to uciekać? No jak to uciekać, jak się zbagujesz? Ale jutro, widzowie, jeżeli dzisiaj, widzowie, zostawicie jednego subskrybenta, to wiecie, co będzie? Będziemy mogli wtedy robić live'y. Tylko bym musiał odblokować, wpisać hasło, które mi przysyłają, poczekać 24 godziny i zrobię vloga live, znaczy nie vloga filmowego, ale zrobię live'a vloga live, vlog live i będę z kolegą na boisku i będziemy pokazywać, jak ja bronię albo też strzelam. Więc wbijcie 50 subów, a ja w piątek z kolegą właśnie idę na boisko. To dzisiaj wbijcie, odblokuję i będzie vlog live. Dobra, przechodzimy dalej do filmu. Na, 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 na. A i od razu nad czymś pracowałem, ale zaraz wam o tym powiem, tylko musi mnie dziecko zabić. Dobra. Ogólnie, widzowie, chyba myślę, że wiecie, co zrobimy? Możemy zrobić spotkanie, ale najpierw na Brookhaven, później w prawdziwym życiu. Ale oczywiście będę w kominiarce, bo ja twarzy nie chcę pokazywać, bo w sumie pracuję najbardziej nad spotkaniem w prawdziwym życiu. Więc jeżeli chcecie, to też zostawcie lajka. Dobra. Jakiemu dzieci... O, temu śpiochowi zabieramy i dzieciak będzie pewnie wolno biegł. Co? Ej, śpioch? Śpioch tak szybko. Jem se loda. Jem se loda. W ogóle wiecie, po co można tu jeść lody? Bo ja wiem. Żeby szybciej biec. A śpioch gdzie? Śpioch tam. Bum! Jak on był metr ode mnie? Jak? Jak? Widzowie, on był metr ode mnie. Jak? Ja tego nie rozumiem. Ja tego, widzowie, kompletnie nie kapię. Nie. Więc no.
Tylko teraz, jak będę chciał zrobić, widzowie, vloga live'a i będziemy na boisku z kolegą, to jak ja mam zrobić, żeby nie pokazać twarzy, bo później mnie zbanują. Albo zrobimy tak, że weźmiemy jakieś te maski. Tak. Dobra. I pyk. Ej, dobra, myślałem, że sekundę przeżyję już. Może trochę podgłośnię. O kurde. Ej, bo ja to miałem. Co to jest? Patrzcie, ja jem loda i mniam. Uciekamy. Co to za muzyka, widzowie? By naprawdę jakiś film był i jakiś film amerykański. Szybko trzeba tam biec. Nie, nie zdążę. Nie zdążę. To dosłownie tak wygląda. Dobra, idziemy do labiryntu, idziemy. O kurde, o kurde, nie, to był zły pomysł, to był zły, widzowie. Siedzi mi na ogonie, siedzi mi na Musiałem to wyciszyć. Jezu. Tak się łatwo dać. Co to było? Ja zabrałem loda dziecko i... Czy nie może sobie nowego pójść kupić? Przecież jak to dziecko mnie zabije, no to chyba nie będzie iść po obcym facecie loda. Albo... Co to? Co to? Co to? Co to? Co to? Co to? Coś za robuxy? A ja, widzowie, nie mam robuxów, bo sobie dzisiaj jadę chyba kupić 100 robuxów albo 1000. I sobie robię z tego skina, z darmowych rzeczy na lepszego takiego, wiecie. To jest mój pierwszy film. I się stresuję, bo zawsze na shortsach to rzadko gadam. Wczoraj z kolegą nagraliśmy shortsa z Krzyżakiem, czyli pająkiem. A teraz pierwszy film, taki długi, gdzie gadam. Fajna gra. Jeżeli ktoś chce zagrać ze mną w tą grę, to ogólnie piszcie niki w komentarzach pod tamtym shortsem, gdzie wtedy z kolegą spotkaliśmy na środku ulicy Krzyżaka.
Co za muzyka, jakaś hollywoodzka, co nie? Dobra, dobra, widzowie, zara wbiję tysiaka, bo mam 970 dolarów, a dzieci tutaj wolno biegną. A może, że jem loda i szybko wtedy biegnę drzewa. Ej, ale te drzewa i labirynt. A to jest kolejna nowa, popularna, widzowie, gra. Steal a Brainrot jest popularna. A i niedługo z tego wyjdzie odcinek, ale Brainrotów to ja, sorry, nie rozdaję, widzowie. Bo jakby koledzy mi powiedzą, a to wtedy będziesz słaby. Czemu to dziecko jest tak duże? Patrzcie. Czekajcie, gdzie ty? Dobra. Ja się zdziwiłem, bo ja uciekam przed tym samym, a jakieś było wielkie. Dobra, widzowie, musimy wbić 3 minuty, bo to będzie mój rekord, bo 2 minuty i to był mój rekord. A teraz 5, 4, 3, 2, 1, 3 minuty, widzowie. Jest 3 minuty, 3 minuty, 3 minuty. Mój nowy rekord. I fajnie by było, gdybyście chociaż nawet jedną subskrypcję zostawili na tym filmie, bo chcę robić naprawdę live'y. A co mnie wzięło, żeby nagrywać na YouTubie? Po prostu patrzę na tych wszystkich influencerów polskich, ci, którzy mają dużo subów i mówię, o, ja se założę. No i tak się zaczęło, że miałem 3 subskrypcje, później tyle, 55 lajków miałem, że jestem nowy na YouTubie. Naprawdę, widzowie. I zostawiliście, już dzisiaj ktoś zostawił jedną subskrypcję i było 49 subów, więc proszę, kiedy ja będę w szkole, to wy zostawcie suba, bo jak włączę sobie YouTube'a i tam będzie jeden sub chociaż, to ja się będę cieszył. Dobra, odbiłem się od czyjegoś dziecka, widzowie. Ajajaj. O, 4 minuty, brawo. No to co, widzowie, kończymy na dzisiaj odcinek. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa!